Witam wszystkich. Dzisiaj przetestujemy sobie Saito F G dwadzieścia jeden benzynowy. Do, po dotarciu już ma ponad sześć litrów przepalone. Dam paliwo teraz Shell V-Power dziewięć pięć, stosunek oleju dwadzieścia do jednego. Zobaczymy, jak ten silnik będzie pracował na śmigle. Tu jest w tej chwili piętnaście na osiem. Aparat zapłonowy naładowany do osiem i jeden wolta. Zobaczymy, jak wykręci obroty i jaki będzie miała ciąg. Oj! Zimny! Podniesiemy kapkę obroty. O, o tyle styknie. Przylany na wolnych. Zaraz załapię. Silniczek jest trochę przylany na wolnych. Dobra, czas e, zatankować paliwo dziewięć osiem. dziewięć osiem zatankowane. Czas na testy.
No i mamy cztery przecinek osiem kilograma na dziewięć osiem. Zobaczymy teraz V-Power Racing. Nadal śmigło piętnaście na osiem. Ok, zatankowany Shell V-Power sto. Zobaczymy, jak na to będzie szedł silnik.
O, tego się nie spodziewałem. Na Shell V-Power Racing ciężko wyregulować ten silnik. Nie chce się dobrze wyregulować i maksymalny ciąg to było cztery sześć z hakiem. Po prostu ten silnik chyba nie lubi Shell V-Power Racinga. No dobra. Jeszcze zmienię śmigło na szesnaście na sześć. Może coś wtedy pokażę jeszcze to paliwo. A jak nie, to na szesnaście na sześć jeszcze sprawdzimy na dziewięć osiem. dziewięć osiem zatankowane. Zobaczymy, jak będzie szło na tym śmigle szesnaście na sześć.
Uhu, coś się stało z gaźnikiem. Chyba zaciągłem jakiś syfek, bo nie idzie dobrze silnika wyregulować, ale i tak na tym śmigle pięć przecinek cztery kilograma było. Więc mi się wydaje, że to będzie maks z tego silnika. Nic, jeszcze rozbiorę ten gaźnik i pasujemy ten silnik inaczej. Jeszcze zakupię śmigło siedemnaście na sześć i zobaczymy, czy uciągnie te śmigło.